Cześć. A dzisiaj chciałem obalić pewien mit, który gdzieś się w komentarzach, czy też w mailach do mnie przewija. Na przykładzie dwóch wkładek, które podesłał mi widz Grzegorz. Grzesiek, <laughs> dzięki wielkie. Są to wkładki bez żadnych atestów, bez żadnych tam utrudnień antywłamaniowych, ale są na klucz bocznie nawiercany. Jest to łucznik taki EP oraz wkładka VDS ZIP. Tutaj widzę, że jest to opisane jako klucz poziomy. Ale dobra, poziomy czy też bocznie nawiercany, jak zwał, tak zwał. Generalnie ten mit, o przecież tu coś lata. Ten mit, o którym chcę powiedzieć, to to, że te klasyczne zamki można tam podchodzić rake'iem, bumping keyem i tak dalej, <laughs> bumping key można wykorzystać i próbować je w jakiś sposób atakować bez pikowania, a tych takich bocznie wiercanych, no to nie, bo to jest, no jak to zrobić? Dobra, <laughs> z takim oto narzędziem pokażę Wam dzisiaj, że to naprawdę nie jest trudne, żeby bez żadnej wiedzy i umiejętności z takimi zamkami sobie radzić awaryjnie. Ok, to mamy konstrukcję, to dwie są w zasadzie identyczne, jeśli chodzi o wejście na klucz. Jeżeli te konstrukcje, takie widzicie wejście na klucz i nie ma żadnej informacji o tym, że to jest coś antywłamaniowego, no to ja bym raczej unikał, odradzał, no chyba że, no nie mówię, mówię o głównym wejściu albo czymś takim. Gdzieś tam jakieś wewnętrzne drzwi, czy cokolwiek innego, to albo jakiś dodatkowy zamek, no jeszcze jako tako. <clears throat> Dobra, tu papla ma miało być krótko. Więc klucz działa. <laughs> Tu od razu pokażę, że jak włożę klucz do połowy, to nie przekręci mi się. Bo zaraz będę posądzony, że piny powyciągałem. Dobra, lockpol, łucznik. Próbujemy. Wkładamy to. To jest taki mechanizm po prostu na sprężynce. Wycięte są dosyć głęboko. Sporo takich wycięć na nawiertów głębokich i mamy możliwość poruszania tym. To powinno najwygodniej walić to w tą część młotkiem takim gumowym, ale nie mam go pod ręką. Spróbuję to zrobić z ręki. Napinamy. No, tutaj widzicie. Ja nie ukrywam, że łucznik ma dosyć ciekawie wycięty klucz i to może nie być takie super proste. No ale, jak widzimy, mamy już <laughs> sukces. Udało się przekręcić nam zabierak w takiej wkładce. <clears throat> Żeby nie przedłużać, to odpuścimy kolejne próby tego zamka. Weźmiemy sobie teraz zamek ZIP. Analogiczny, wejście takie samo, że mogę nawet Wam udowodnić, że <laughs> włożę łucznika do zipa, no ale nie przekręcę. Natomiast ten klucz działa.
Również jest bocznie nawiercany. To takie, wiecie, od po prostu zamki na takie klucze. I spróbujemy zrobić to samo. Z tym, że zipem o, napinam, <laughs> uderzam i przekręcam. Tu poszło dużo szybciej. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra. I drugi raz zamek obracam. No dobra, to tyle <laughs> na dzisiaj. Generalnie to już nie papla, miało być krótko, ale tak, takie zamki bocznie nawiercane, są też specjalne takie wytrychy do ich rejkowania, są narzędzia, nawet elektroniczne. Generalnie to się wiele, jeśli chodzi o podejścia do ataku, wiele nie różni. Śmiem twierdzić, że zamki bocznie nawiercane są prostsze do pikowania, gdyż nie posiadają, przynajmniej nie widziałem nigdy tak pokrętnych wejść, które by bardzo utrudniały pikowanie. Tutaj zawsze wytrych działa trochę inaczej. Jest wąski i lekko wygięty i łatwiej tam wejść do końca i manipulować, niż czasami wsunąć w zamek bardzo pokrętny na klasyczny klucz. Dobra, nie paplam dzisiaj o tym, także <laughs> Grzesiek, dzięki za podesłanie. Test wykonany i tyle. <laughs> Trzymajcie się, cześć.